Witam, jestem Grobir i najwyższy czas, abym rozpoczął pierwszą recenzję, a zacznijmy od Małych Einsteinów. Zapraszam!
Mali Einsteini.
Rakieta w kosmos gna, to zabawa na sto dwa.
A oto i nasi bohaterowie. Leoś, Ania, Łukasz i Zuzia.
Uwaga, lecimy!
No dobra, pójdźmy już zatem do pierwszego odcinka.
Jestem Zuzia. Bardzo lubię patrzeć na gwiazdy. Popatrzmy przez mój teleskop. Gwiazdy są przepiękne. Galaktyka cała iskrzy. Spójrzcie, to Saturn. Piękna planeta. Ma pierścienie. Tańczy z Saturnem. Muzyka gra szybko. Bardzo szybko.
Nic mi nie słychać, co się dzieje w kosmosie, to tylko podkład muzyczny w serialu animowanym.
O, o, pierścień chyba zaraz spadnie. Spadł!
Pierścień Saturna spada na Ziemię, super. A jakby nie było, pierścienie od planet to nie są żadne złote obrączki, po prostu składają się z meteorytów, które okrążają planetę.
Wylądował w moim ogrodzie.
Następnie Zuzia wzywa swoich przyjaciół, by pomóc pierścieniowi wrócić do Saturna, więc teraz będziemy przechodzili do sceny, która będzie się powtarzała w każdym odcinku.
Zaraz odpalamy! Żeby wystartować, potrzeba nam bardzo dużo mocy. Klep, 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 klep. Zuzia klepie. Łukasz klepie. Ania klepie.
No to może jeszcze tak w realu w samolocie pasażerskim. Uwaga, pasażerowie, żeby samolot wystartował, potrzebuje więcej mocy, więc musicie wszyscy klepać po kolanach. Pila piloci klepią, ja też klepię, wy też musicie klepać. Już, klep, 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 klep.
Pokonaliśmy grawitację. Rakieto, schowaj silnik.
Jesteśmy w kosmosie. Kosmiczny kamień!
Meteor!
O, leci prosto na nas! Spokojnie, wiem, co trzeba zrobić. Rakieto, muszę mieć grawitację. Dzięki. Załatwimy meteor pałeczkami bębna.
Tak, bo instrumenty w kosmosie są takie potrzebne, nawet wtedy, gdy nadlatuje jakiś meteor.
Rakieta znalazła fajny gwiezdny skrót do Saturna.
Ale jazda!
Ekstra!
Bardzo fajnie!
Juhu!
Pięknie lecisz, rakieto!
Widać koniec tunelu. Trzymajcie się!
No i dobra, dotarli do Saturna, pierścień wraca na swoje miejsce, więc teraz możemy przejść już do następnego odcinka.
Ha?
No też się dziwię, o co chodzi.
Zaraz, zaraz. Rakieta ma czkawkę.
Rakieta ma czkawkę? To może uznamy jakikolwiek pojazd latający lub jadący, że dostaje czkawki między innymi dla przykładu. Widzisz jakiś samochód jadący na ulicy, szarpie w czasie jazdy i jesteś przekonany, że dostał czkawki.
Spokojnie, Rakieto, coś wymyślimy.
Cześć, mała myszko.
Rakieto, ta maleńka myszka cię zaskoczyła? Dzięki maleńkiej myszce rakietowa czkawka zniknęła.
No dobra, chyba już wiemy, co zrobić w takiej sytuacji, gdy twój samochód szarpie w czasie jazdy. Proszę pana, czy mógłby pan naprawić mój samochód? On szarpie w czasie jazdy. A, właśnie widzę. Widocznie dostał czkawki, ale nie martw się. Jest pewne rozwiązanie. Znajdź mysz, pokaż swojemu pojazdowi i się wystraszy. I czkawka przejdzie. Jak to mysz? Nie oglądałeś nigdy Małych Einsteinów?
Dziś wypróbujemy moją nową zabawkę. Chodź tu, chodź tu. Poznajcie mój samolocik. Powiem wam, co jest w moim zabawkowym samolociku najfajniejsze. Potrafi latać, ale jedyny sposób, żeby dać mu moc do latania, to zaśpiewać.
Zaśpiewać? Myślałem, że się używa pilota.
Pomożecie mi śpiewać, by mój samolocik poleciał?
To pokaż, jak to się robi, a nie pytaj się nas.
A samolocik powoli wystartował, śpiewajcie dalej. A I poleciał! Spójrzcie w górę! Mały helikopter zaczepił się o drzewo i samolocik chce polecieć, żeby uratować zielony helikopter.
Żeby się do niego dostać, samolocik musi przelecieć nad Coit Tower, nad mostem Golden Gate i wzlecieć na szczyt ogromniastej sekwoi.
Moglibyście już od razu polecieć na tą sekwoję, pomijając Coit Tower i wieżę od mostu Golden Gate.
Leć prosto, samolociku, nad ulicą. O, o, na drodze, samolociku, jest muzyczna rogatka.
To nie można byłoby ją pominąć, a nie lądujecie na środku jezdni.
Samolociku, Ciku, będziesz musiał lecieć wyżej niż latałeś do tej pory.
Mogliście już od razu polecieć na tą sekwoję.
A ja będę musiała śpiewać wyżej niż śpiewałam do tej pory.
Serio?
Pomożecie mi śpiewać, żeby samolocik potrafił polecieć wyżej niż do tej pory?
Nie. Nie.
Nie.
Cztery razy nie.
Świetnie!
Nie zgadzaliśmy się przecież!
A, ręce wysoko. A. Musisz przelecieć bardzo, bardzo wysoko nad tym mostem. A ja będę musiała śpiewać bardzo, bardzo wysoko. Pomożecie mi śpiewać, żeby samolocik mógł przelecieć nad mostem Golden Gate?
I te pytania tak na okrągło?
A, ręce wyżej, wyżej! A, śpiewamy! A... Samolocik pomaga zielonemu helikopterowi rozruszać śmigło.
W końcu helikopter został uwolniony, a tak podsumowując, miło, że wykorzystali klasyczną muzykę, bo naprawdę jest ładna, ale naprawdę były tu dziwne sytuacje, jakie widzieliśmy w tej bajce. No dobra, teraz się już z wami żegnam, a do zobaczenia w następnym odcinku.